Zanurzcie się z nami w krainie bajkowego świata przygód.
Amara w Polsce. Amara po raz pierwszy zobaczyła polskie miasto, gdy samochód zajechał na ich nowe osiedle. Jej rodzice wybrali mieszkanie w bloku, który wyglądał zupełnie inaczej niż budynki w ich rodzinnej miejscowości. W swoim poprzednim domu miała otwartą przestrzeń do biegania po łąkach i dużo słońca. Tutaj, w Polsce, wszystko wydawało się szare, a powietrze było chłodne. Amara patrzyła przez okno samochodu, obserwując ludzi, którzy szybko chodzili po ulicach, ubrani w grube płaszcze i szaliki. Czy na pewno damy sobie tu radę? Myślała. Rodzice odwrócili się do niej z uśmiechem. To tylko początek, kochanie, powiedziała mama, łagodnie kładąc rękę na ramieniu córki. Zobaczysz, że wkrótce poczujesz się tu jak w domu. Ale Amara nie była tego taka pewna. W jej głowie kłębiły się pytania, jak odnajdzie się w nowej szkole, gdzie wszyscy mówią w obcym dla niej języku? Czy ktoś w ogóle będzie chciał się z nią zaprzyjaźnić? Nie znała nikogo, a jej polski był jeszcze bardzo podstawowy. Choć znała kilka słów, nie była pewna, czy zrozumie nauczycieli i czy inne dzieci będą chciały z nią rozmawiać. Pierwsza noc w nowym mieszkaniu była dla Amary trudna. Siedziała na łóżku, patrząc na sufit i zastanawiała się, jak jej życie się zmieni. Zasypiając, śniła o dawnym domu, o ciepłych wieczorach i zabawach z przyjaciółmi. Ale teraz musiała zacząć wszystko od nowa. Nadszedł dzień, kiedy Amara miała po raz pierwszy iść do polskiej szkoły. Rano mama pomogła jej spakować plecak i razem z tatą odprowadzili córkę na szkolny dziedziniec. Amara widziała dzieci wchodzące do środka z roześmianymi twarzami, rozmawiające między sobą, ale nikt jej nie znał, a ona nie znała nikogo. Kiedy weszła do klasy, poczuła, że wszyscy na nią patrzą. Nauczycielka przedstawiła ją jako nową uczennicę, a Amara z trudem wymamrotała swoje imię. Niektóre dzieci patrzyły na nią zaciekawione, inne szeptały coś między sobą. Amara poczuła się bardzo niepewnie. Jakby jej nieznajomość języka i ciemniejsza skóra oddzielały ją od reszty. Jednak z przodu klasy zauważyła dziewczynkę o blond włosach, która uśmiechała się do niej. To była Kasia. Ten uśmiech dał Amarze odrobinę otuchy, choć cały czas czuła ciężar samotności. Pierwsze dni w szkole były dla Amary wyzwaniem. Siedziała w ławce, słuchając nauczycieli, ale nie rozumiała zbyt wiele. Czasami wydawało jej się, że mówi się tu w dziwnym języku, jakby to były tajemnicze dźwięki, które miały dla innych sens, ale dla niej były niezrozumiałe. Czuła się wykluczona z rozmów na przerwach, bo dzieci szybko rozmawiały o swoich sprawach, śmiały się i bawiły.
Amara tylko obserwowała z boku, nie wiedząc, jak się w to wszystko włączyć. Jednak pewnego dnia na szkolnym placu zabaw coś się zmieniło. Dzieci grały w piłkę, a Amara siedziała na ławce. Patrzyła, jak piłka krążyła między nimi, a śmiechy niosły się w powietrzu. Marzyła, żeby móc dołączyć, ale nie wiedziała, jak zapytać. Wtedy podbiegła do niej Kasia. Chcesz zagrać z nami? Zapytała dziewczynka z uśmiechem. Amara nie była pewna, co odpowiedzieć. Kasia powiedziała coś po polsku, czego Amara nie zrozumiała, ale gestem wskazała na piłkę. Amara kiwnęła głową, zgadzając się. Na początku było trudno. Nie znała reguł gry, ale Kasia cierpliwie jej tłumaczyła. Inne dzieci patrzyły z zaciekawieniem, ale kiedy zobaczyły, że Amara stara się i gra z uśmiechem, zaczęły przyjaźnie na nią reagować. Amara poczuła, że choć nie zna jeszcze wszystkich słów, wspólne zabawy mogą połączyć ją z rówieśnikami. Podczas kolejnej przerwy dzieci zaczęły podchodzić do Amary, zadawały pytania: jak masz na imię? Skąd jesteś? Odpowiadała nieśmiało, starając się używać słów, które znała. I choć czasem jej ich brakowało, dzieci były cierpliwe. A Kasia pomagała, domyślając się, co Amara chciała powiedzieć. Dziewczynka poczuła, że nie jest już całkiem sama. Kilka tygodni później w szkole ogłoszono, że odbędzie się Dzień Talentów. To była okazja, żeby każde dziecko mogło zaprezentować swoje umiejętności. Niektóre dzieci planowały śpiewać, inne pokazać sztuczki z piłką, a jeszcze inne przygotowywały wiersze. Kiedy nauczycielka zapytała Amarę, czy chciałaby wystąpić, dziewczynka poczuła, że ściska ją w gardle. Bała się, że nikt nie zrozumie jej tradycyjnych pieśni ani tańca, który znała ze swoich rodzinnych stron. W domu Amara opowiedziała rodzicom o tym dniu. Mama powiedziała: pokaż im, co potrafisz. Twój taniec jest piękny i pełen historii. Nie wstydź się swojej kultury. Ale Amara wciąż była niepewna. Kasia, która stała się jej dobrą przyjaciółką, zauważyła jej wahanie. Amaro, to będzie niesamowite. Pokaż nam swój taniec. Wszyscy będą zachwyceni. Zachęcała ją z entuzjazmem. Nadszedł dzień występów. Amara była bardzo zdenerwowana, ale postanowiła spróbować. Kiedy przyszła jej kolej, wyszła na scenę ubrana w kolorowy, tradycyjny strój, który przyniosła z domu. Na początku czuła, jak serce bije jej mocno z nerwów, ale kiedy zaczęła śpiewać i tańczyć, zapomniała o swoim strachu. Jej ciało poruszało się w rytm melodii, którą znała od dziecka. Tańczyła tak, jak kiedyś nauczyła ją babcia, a każdy ruch opowiadał historię jej kraju.
Na początku w sali panowała cisza, ale potem dzieci zaczęły klaskać w rytm muzyki. Amara czuła, jak ogarnia ją radość i duma. Kiedy skończyła, cała sala wybuchła gromkimi brawami. Inne dzieci podchodziły do niej, pytając o jej taniec i o kraj, z którego pochodzi. Amara czuła, że w końcu mogła podzielić się czymś ważnym, nie tylko z jej kultury, ale z samej siebie. Niestety, nie każdy dzień w szkole był pełen sukcesów. Pewnego dnia, podczas przerwy, Amara usłyszała, jak grupa dzieci głośno się śmieje. Jej serce zamarło. Była pewna, że śmieją się z jej akcentu, z tego, że mówi inaczej. Czuła, jak łzy napływają jej do oczu, choć próbowała je powstrzymać. Po lekcjach wróciła do domu w milczeniu. Gdy tylko weszła do mieszkania, rzuciła plecak na podłogę i ze smutkiem powiedziała rodzicom, że nie chce już chodzić do tej szkoły. Dlaczego? Co się stało? Zapytała mama zaniepokojona. Oni się ze mnie śmieją, odpowiedziała Amara, patrząc w podłogę. Śmieją się, bo jestem inna. Rodzice usiedli z nią na kanapie. Tata powiedział, wiesz, czasem ludzie śmieją się nie dlatego, że chcą kogoś zranić, ale dlatego, że czegoś nie rozumieją. Może powinnaś spróbować porozmawiać z nimi jutro? Może to nie było o tobie? Następnego dnia Amara zdecydowała, że spróbuje dowiedzieć się, dlaczego dzieci się śmiały. Kiedy podeszła do grupy dziewczynek, zapytała nieśmiało: dlaczego się śmiałyście ze mnie wczoraj? Jedna z dziewczynek spojrzała na nią zdziwiona. Och, to nie było o tobie. Rozmawiałyśmy o czymś zabawnym, co zdarzyło się na podwórku. Wcale się z ciebie nie śmiałyśmy, odpowiedziała, a Amara poczuła, jak wielki ciężar spada jej z serca. Zrozumiała, że czasem wyobrażamy sobie najgorsze, choć rzeczywistość jest zupełnie inna. Poczuła się spokojniejsza i szczęśliwsza. Wiedziała, że warto czasem zapytać i dać ludziom szansę. Minęło już kilka miesięcy, odkąd Amara przyjechała do Polski. Początkowo wszystko wydawało się trudne i obce, ale teraz każdy dzień przynosił coraz więcej radości. Amara coraz lepiej rozumiała polski, a dzieci z klasy zaczęły ją akceptować, traktując jak jedną z nich. Każdego ranka, gdy wstawała do szkoły, nie czuła już tego strachu, który towarzyszył jej na początku. Zamiast tego cieszyła się na spotkanie z Kasią i innymi dziećmi, na lekcje, podczas których coraz częściej podnosiła rękę, by odpowiedzieć na pytania nauczycieli i na zabawy na placu zabaw, gdzie teraz biegała i śmiała się razem z rówieśnikami. Kasia stała się jej najbliższą przyjaciółką. Dziewczynki spędzały razem dużo czasu, nie tylko w szkole, ale także po lekcjach. Kasia zaprosiła Amarę do swojego domu, gdzie razem piekły ciasteczka z mamą Kasi i bawiły się w ogrodzie.
Kiedyś Amara pokazała jej, jak robi się tradycyjne afrykańskie bransoletki z kolorowych nici, a Kasia była zachwycona. Wiesz, Amaro, jesteś bardzo utalentowana, powiedziała Kasia z uśmiechem, patrząc na swoje nowe bransoletki. Cieszę się, że jesteśmy przyjaciółkami. Te słowa sprawiły, że serce Amary wypełniło się radością. Czuła, że naprawdę zaczęła się tu odnajdywać, że Polska staje się jej nowym domem, a Kasia i inne dzieci są jej nowymi przyjaciółmi. Jednak to nie były jedyne zmiany. Amara zaczęła interesować się polskimi tradycjami i kulturą. W miarę jak mijały tygodnie, Amara coraz bardziej angażowała się w życie szkolne. Została wybrana do małej grupy teatralnej, która miała przygotować przedstawienie na koniec roku. Choć na początku nie była pewna, czy poradzi sobie z rolą, Kasia i inne dzieci wspierały ją, pomagając w nauce tekstu. Przedstawienie okazało się wielkim sukcesem, a Amara usłyszała wiele pochwał za swoją rolę. To było kolejne doświadczenie, które wzmocniło jej poczucie przynależności do nowej społeczności. Nie tylko w szkole, ale i poza nią Amara zaczynała się czuć coraz bardziej komfortowo. Razem z rodzicami odkrywali nowe miejsca w mieście, parki, muzea, a także rynek, gdzie co weekend odbywały się targi. Mama Amary uwielbiała chodzić tam i wybierać świeże warzywa i owoce, a tata często zabierał ją na lody po zakończeniu zakupów. Jednak najważniejszym momentem dla Amary był czas, kiedy cała jej klasa pojechała na szkolną wycieczkę w polskie góry. To była jej pierwsza wyprawa z nowymi przyjaciółmi. Gdy dotarli na miejsce, Amara była zachwycona widokami. Wielkie, zielone góry i rwące potoki były czymś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Podczas wędrówki dzieci rozmawiały o różnych rzeczach. O szkole, o swoich marzeniach, o tym, co lubią robić w wolnym czasie. Amara opowiedziała im o swoim dawnym domu, o ciepłych wieczorach i rozgwieżdżonym niebie, które mogła oglądać z dachu swojego starego domu. Dzieci słuchały z zainteresowaniem, a potem zaczęły pytać ją o jej ulubione polskie miejsca. Amara zdała sobie sprawę, że ma już swoje ulubione miejsca w Polsce. Park, gdzie biegała z rodzicami, plac zabaw przed blokiem, gdzie spotykała się z Kasią i małą kawiarnię, gdzie spróbowała po raz pierwszy polskich pączków. Polska jest inna, ale zaczyna mi się tu bardzo podobać, powiedziała Amara z uśmiechem, patrząc na dzieci. Kasia uścisnęła ją mocno i powiedziała: Cieszę się, że jesteś z nami, Amaro. Kiedy wrócili z wycieczki, Amara wiedziała już na pewno. Polska nie była tylko miejscem, do którego przyjechała na chwilę. Stała się jej drugim domem. Choć droga do tego była pełna wyzwań, nauczyła się, że dzięki przyjaciołom i otwartości na nowe doświadczenia można poczuć się dobrze nawet w zupełnie nowym miejscu.
Każdego dnia, gdy wracała ze szkoły do swojego mieszkania, czuła, jak jej serce napełnia się ciepłem. Miała przyjaciół, których mogła nazywać rodziną. Miała swoje ulubione miejsca i wiedziała, że jej życie tutaj będzie pełne nowych przygód. I choć wciąż tęskniła za swoim starym domem, teraz wiedziała, że tu też jest jej dom. Taki, w którym czuła się bezpieczna, kochana i szczęśliwa.